Hilaria Hila Harmidomska to 15-letnia dziewczyna, która jest czwartą najstarszą z dzieci Harmidomskich. Uwielbia opowiadać dowcipy, które jednak mało kogo śmieszą. Prankowanie rodziny to jej ulubione zajęcie. Hilaria to bardzo wesoła dziewczyna, która uwielbia żartować i opowiadać kawały, z których śmieje się tylko ona. Często denerwuje tym swoją rodzinę, jednak Harmonia potrafi je znieść, a tata się z nich śmieje, czego dowiadujemy się w odcinku Efekt Motyla. Hila jest jedną z najbardziej życzliwych osób w rodzinie, ale jeśli nadejdzie dzień Prima Aprilis, staje się nie do powstrzymania i robi tyle psikusów, ile tylko się da. Jest dość sprytna, o czym przekonuje nas jej technika, której użyła, by wybawić Hirka z pokoju w odcinku Prima Aprilis rządzi. Zawsze ma pozytywne i radosne nastawienie. Jest bardzo optymistyczna, lubi wspierać rodzeństwo, a zwłaszcza ich rozśmieszać. Nieważne jak zły jest dany problem lub sytuacja, w której się znajduje, Hilaria zawsze znajduje dobrą stronę i potrafi z niej żartować. Hila ma jasną cerę oraz brązowe włosy ciasno związane w kucyka żółtą frotką. Dziewczyna nosi białą koszulkę z różowym kwiatem, żółtą spódnicę w kratkę oraz brązowe buty z różowymi, przyszywanymi kwiatami. Ma na sobie również aparat ortodontyczny i żółte podkolanówki. Aparat ten nosi od dziecka. Reprezentuje ją kolor żółty. Hila nosi swój kwiatek we wszystkich odcinkach, w których się pojawia. Ma trzy takie same pary. Jeden na bluzce, dwa na butach. Wszystkie kwiaty są wypełnione wodą, ale Hila lubi je także nosić dla ozdoby. Nosi też czarne okulary, które prawdopodobnie przeznaczone są tylko do czytania. Są to typowo śmieszne okulary, często używane przez komików. Okulary te są odniesieniem do amerykańskiego aktora komediowego Groucho Marxa. Jej oryginalne imię Luan zostało jej nadane na cześć jednej z sióstr Chrisa Savino, twórcy kreskówki. Jej polskie imię jest formą żeńską od imienia Hilary. Jest 9 epizodów, w których Hila pojawia się bez żadnych linii dialogowych. Najbliżsi są jej Harmonia, Honorata, Hirek i Holandia. Nie potrafi wymówić literki R, więc zamiast R mówi ły. Jest jedyną rozumiejącą mowę Holi z dzieciństwa. Jej imię Hilaria pochodzi od angielskiego słowa hilarious, czyli komiczny. W odcinku Dochodzenie bez przelotu ujawniono, że nagrywa siebie podczas snu, bo nie chce przegapić, jeśli przypadkiem powiedziałaby jakiś żart. Ma królika Gabcia, którego używa do swoich magicznych sztuczek. O jakiej postaci z Harmidomu chcecie kolejny odcinek? Dajcie znać w komentarzu. A jeżeli dotrwaliście do końca materiału, to zostawcie komentarz o treści Hilaria.